Siemano, dzisiaj gramy topową Miss Fortune, czyli gramy naszą A P, A P pani strzelczynie na topie. Widzę, że tutaj e, cała drużyna się e, skupiła na tym topie teraz. I don't know why. E, bo kogo mamy? Mamy Kane'a, a u nich jest Kindred. Okej. Ale Galio, dlaczego ty jesteś tutaj, jak ty powinieneś być Sionem na bocie? Co tu się w ogóle wydarzyje? Wydarzowywuje? Galio, Galio. What the fuck? What the fuck? Dobra, my mamy Trundla.
Ruchy!
Co ty robisz tu, Galio? Halo. Jak trzeba będzie, to ja pójdę na bota, no ale...
Postawić żagle!
Ale chciałbym, żeby on poszedł na swoją linię. Halo. Halo, Galio. Halo, halo.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo.
Przyjacielu.
Podoba mi się to.
Dobra, wiecie co? To nie ma sensu. To nie ma sensu. Pójdę do Siona.
Ja to robię.
Bo taka gra to dla nikogo nie będzie przyjemna. Także zagramy A P Miss Fortune na bocie jednak. Granie z takimi graczami to totalna porażka.
Mam co do tego
Odechciewa się grać czasami, no ale to jest liga. I nie jestem zaskoczony, że tak powiem. No jestem trochę do, w tył przez to, co tutaj się wydarzyło.
Nie cwaniakuj.
Dobra, tylko że ja będę A P. Dobra, mamy pierwszą krew mimo wszystko.
Ognia!
Dobra, miarę, miarę nawet wyszło.
Bez trudu nie ma łupu.
Nawet wyszło, czyli gramy A P miską na bocie jednak. Zamieszanie całkiem e, sporawe, no ale
Bez problemu.
ja się szybko cofnę. I, i mamy nasz trzeci level w końcu. Się cofnę i co ja bym chciał, co ja bym chciał? Podpalenie przede wszystkim. Czy można zacząć od tego? Wiecie co? Zróbmy coś takiego. Zróbmy sobie...
Myślisz, że zaśmielę przywoływaczy?
E, zróbmy sobie może z Moralicza najpierw. Bo dlaczego by nie? Przeżył? O, ale na styk przeżył. No ale przeżył. Galio też sobie tam poradził. No okej, no okej, poradził sobie, ale nie było tam nic z, że tak powiem, gry dla drużyny. I see you.
Postawić żagle!
Halo, halo, halo. Dobra, flash. Dobra, zasłona dymna. Udało się.
Wiem, co robię.
Zrobimy zmorę, a później zrobimy maskę. Chociaż może podpalenie bym też dokupił. Jedno.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo.
Nie ma sensu, żebym się tu tak bił. Kiedy ja już many nie mam. Szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Brawo. Nie mam many. Niestety nie mam many. Dobra, cofnij, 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 cofnij.
Mam co do tego dobre przeczucie.
Moja mana poszła się trącać. Kiedyś chyba inaczej się składało ten blask, tak mi się coś wydaje. Yy, mana, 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 mana. Tu, tu, ry, ry, ry. Mana, mana. Ja bym chciał to, ale to... No, to co ty tu robisz? Halo, halo, halo. Zrobimy tak i tak. Robimy to w ten sposób. I buciory. Jak sobie radzimy pięć zero. No nawet nieźle. Nawet nieźle na ten moment. No już smoka robimy. Uważaj, Sion. Zróbmy tego smoka może najpierw, co? Ja bym smoczka bardzo chciał. Dobra, udało się. Przebywam.
To tylko zwykły majster.
Aj, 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 jak odskoczył. Dobra, dwa trupy, pięknie. Mimo wszystko się udało. Jeszcze się plate'a uda zrobić. Ale już jestem bez many. <laughs> Ta postać zżera manę strasznie. Drugi plate. Jeszcze jeden plate, halo. Dobra, ja mogę uciekać. Jestem kontenta. Chociaż może jeszcze raz to. Dobra, nie kombinować. Jak mnie zultuje, to będzie problem.
Stawić żagle!
Troszkę tą farmę jednak pchnąłem. E, natomiast bez many, z Gragasem ultującym, doskakującym, rzucają beczki piwa, no to niekoniecznie jako nasza czarodziejka gwiazd e, Miss Fortune to cokolwiek zrobimy. Mamy to. I chyba wiecie co? Chyba pójdę jednak w to, żeby trochę więcej many mieć. A ten co tutaj? Już przegrywają, to się takie cyrki dzieją? Uważaj tutaj. Dobra, Kayle, uważaj, przybywam, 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 nie bój się.
Podoba mi się to.
O, jeszcze ten tutaj. Towarzysz, jeszcze Gragas. Dobra.
Myślisz, że dasz mi radę?
Alp. Przeżyję. Przeżyłem, dzięki Kayle. To się nazywa gra drużynowa i właśnie o to chodzi. Jeśli mamy osoby, które ogarniają to, co robią, to nawet w takiej trudnej sytuacji jesteśmy w stanie wyjść obronną ręką. I tym razem właśnie się to wydarzyło. Mimo tego, że Galio zachował się jak się zachował na samym początku gry, to teraz daliśmy radę. Dobra, ja przychodzę tutaj. Smoczek za dwie minuty. Dobra, po wieży. I to będzie pierwsza wieża niestety.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Niestety pierwsza wieża. Kayle nie ma ulta. Może nie tyle zmarnowała na mnie, co wykorzystała po prostu na mnie. Ale udało się jej.
Mam co do tego Dobre przeczucia.
Dobra. Dostał z wieży też. Dostał z wieży, bo mu się należy. Sion przychodzi, ja ulta już mam, w razie czego. Niestety oni mają odskoki obaj. Niestety mają. Nie trafiłeś, halo. Halo, halo, może ktoś mi tu pomoże?
Wiem, co robię.
Ale misklik ulta totalny, totalny nie było tego. <laughs> Tego nie było, nie widzieliście tego. Totalnie to sfailowałem. Ale myślę, że i tak byśmy ich nie zabili. Gdzie to ucieka? Jeden H P. Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, pięknie to było. Mimo wszystko było to piękne, ale bardzo się na mnie napalił ten troll stopa. Przeżyjesz, przeżyjesz, dasz radę. Dobra, mamy to. Mamy to i jednak zmorliczenie robiłem. Jako pierwszy item, no ale trudno. E, teraz się zrobi zmorę. Zmory się zrobi. Zmorę czy Trinity Force? Wiecie co? Chyba nie, no nie, to jednak zrobimy zmorę, nie ma sensu zmieniać planów. Później się zrobi maskę. No i buty, no i buty. Ale podpalenie na naszej postaci jest bardzo istotne.
Zabawę czas zacząć.
Spokojnie, Sion. To jest do ogarnięcia. Oj, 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 jak to nie trafiło, ale mamy za to różyczkę. Będzie chciał mnie ultować, czy mi się coś tylko zdaje?
Bez problemu.
Dlaczego ta wieża tak, tak dużo życia ma?
Gdzieś biłem tą wieżę. A dobra, jestem A P. <laughs> Ja jestem A P, nie mam damage'u. Było bardzo głupie. To było bardzo głupie. Trzy trupy zdobyli, dlatego że my nie zrobiliśmy najpierw wieży. Ja biłem wieżę, ale jednak wieża miała dużo życia, a ja miałem mały damage. No trudno. <laughs> Oj, faile. Faile się zdarzają, jak to się mówi, nie? To i robimy to. Dobra, zróbmy, kupmy książeczkę. Kayle sobie ładnie radzi.
Dobre przeczucia.
Natomiast ja potrzebuję jeszcze chwilę czasu. Po prostu jeszcze chwilę czasu. Kayle to będzie postać, która się oczywiście skaluje, więc... Sion, Sion. Bonk. Dobra, tu jest nasz towarzysz. Czy my tu szli? Nie, dobra, cofnęli. Dobra, nie, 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 ja nie chcę się tu dawać. Mam ultę w razie czego, ale podejście pod wieżę... No niestety, niestety, jak jestem aż tak wzięty w kleszcze, to niewiele zrobię. Czy wiem, czy ty będziesz go w stanie chapnąć? Dobra. Dobra, ale może, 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 może... No jednak nie. Jednak stwierdził, że miniony są ważniejsze. Może by go zabił. No nie podoba mi się to, no nie było to planowana... Nie, nie tak planowałem tą grę. Kayn, czy to wygrasz? Chyba nie. A jednak. A jednak.
Mi radę przywoływaczów?
Problem jest taki, że Sion bardzo chce wejść we wroga. Ja jestem postacią pod A P. Muszę chyba zmienić trochę pod hybrydę, ponieważ MISKA z takim buildem nie za specjalnie się sprawdza z tym supportem na dłuższą metę. Ponieważ on chce się bić bardzo blisko, a ja nie mam tego damage'u z zwykłych hitów. Dobra, zostańmy tutaj troszkę.
Przeciwnik pokonany.
No, widzieliście to. Brak damage'a. No ale ja nie jestem postacią, która... Znaczy nie jestem buildem, który będzie zadawał obrażenia ze zwykłych hitów. Nie tak to planowano było. Zwłaszcza, że trafiłem tutaj na dwie postacie, które bardzo, a to bardzo, a to bardzo chcą wejść w bliski dystans.
No dobra, ale to się udało jakoś zbejtować. Może nawet nie tyle zbejtować, co po prostu ograć. No widzieliście, Gragas dobrze wie, że ja jak się wypalę ze wszystkich swoich umiejętności, no to niewiele jestem w stanie zrobić. Eee, e, e, chyba wiecie co, zrobimy kolekcjonera na szybko. To będzie taka hybrydowa.
Zniszczyła wieżę.
Hybrydowa miska. No co, Galio, sobie już nie radzisz? No oberwał nieźle. Tylko że będzie uciekał. No chyba mu wyjdzie ta ucieczka.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo. Podoba mi się.
Okej. Sobie teraz spacerujemy, widzę po mapie. No ale myśleliśmy, że Trundle będzie tam. O, Trundle twierdził, że nie.
Ognia! Sojusznik pokonany.
Okej.
Przeciwnik pokonany.
Udało się. Nam idzie. Może we- weźmiemy wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pamiętajcie, że ja nie mam damage'a. Na pewno nie z hitów. Ale ta Kayle się rozpędza. Ogień leczę, dziękuję ci bardzo. Że ci dziękuję. Gdzie ja bym chciał pójść? Chciałbym może na tego bota wrócić.
Myślisz, że dasz mi radę, przywoływaczu?
I ochronić moją wieżyczkę. Różyczkę. Dobra, podejdźmy, podejdźmy, żeby zadać obrażenia minionom. Jak tylko będzie moż- możliwość. Ja wiem, że on będzie tutaj chciał mnie...
Twoją wieżę.
Sion gdzieś tam jest na topie? Nie, na bocie wraca do mnie. O mój drogi. Ajajajajaj, no trochę mu uciekł z zasięgu.
Przeciwnik pokonany.
Oj, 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 oj. Dobra, pięknie Sion, tylko że... Dobra, odpuść, odpuść. Jak widzicie, jestem totalnym papierem dla... E, dla tej drużyny. Oj.
No dobra. Bardzo Gragas chciał mi się pozbyć.
Raz jeszcze niosę koń.
A jeden klik.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No damage i last hitowanie na tej postaci. No, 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 no.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Okej. Dobra, szybki powrót. Mamy prawie trzy, znaczy ponad trzy i pół tysiąca, więc nie ma co tego zmarnować. Nie ma co tego zmarnować. Mamy już to i buciory. Wiecie co zrobimy? Wydaje mi się, że to jest potrzebne na ten mecz. Smok za minutę dwadzieścia, z chęcią bym go przytulił. Te buty są po ich stronie. A tego smoka to dobrze by było zrobić, wiecie?
Co do tego dobre przeczucie.
Ja bym go zwardował nawet. I wiecie co? Najważniejsze jest dla mnie w tym momencie trzymać się blisko moich teammateów. No bywa, nie jestem samodzielną postacią aktualnie. No, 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 nie dam się, nie dam się.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra, udało mi się nawet uciec od Gragasa. Hmm, ale Gragas będzie na tyłach chciał do mnie podejść.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Smok, halo, halo. Dobra, chodźcie smoka, chodźcie smoka. Galio, Galio, ktokolwiek.
Seryjny zabójca.
Nie kończcie tego jeszcze. No smoka chyba sam nie zrobię.
Drużyna zniszczyła wieżę.
To jeszcze chyba nie... To jeszcze chyba nie ten level.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Zniszczono twoją wieżę.
Ale jolo. To nie ryzykuje, szampana nie pije, nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twój inhibitor.
No naprawdę już wy to kończycie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zero fanu z gry.
Spustoszenie!
Niestety nie jestem w stanie zrobić smoka sam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie na Miss Fortune jako A P Miss Fortune.
No słuchajcie, bardzo chaotyczna gra na pewno. Chaotyczna gra, nie tak to miało wyglądać. Natomiast y, to pokazuje, że czasami zmiana planów w trakcie wymusza na nas pewne zachowania i jesteśmy w stanie mimo wszystko wygrać grę. Mimo że jest trudniej, więc ja wam mimo wszystko przy tej dziwnej grze, jakby nie patrzeć, bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych, mam nadzieję, normalniejszych grach. Trzymajcie się i hej!